Hej kochani, sorry, jem, <laughs> takie dobrocie, ale wiecie, na pasiekę trzeba jeść, pić kawunie i spoglądać. Kochani, pięć minut drogi dzieli mnie od jednej pasieki do drugiej. Jedną przed chwileczką robiłam przeglądy, to co będziecie mieć udostępnione właśnie z tych korek gniazd, to jest, kochani, pięć minut drogi ode mnie i o dziwo, tam gdzie mam zawsze najzimniejszą pasiekę, lodowatą pasiekę, tam mam dolinę, rzekę i zawsze jest zimno. Okazało się, że dzisiaj jest ciepło, co mi pozwoliło zrobić korektę gniazd, wglądnąć, czy matki czerwią, te, które mi nawiały z izolatora, plus jedna, która już ją wyczaiłam, że nawiała, czyli moja dobra. Yy, przyjeżdżam tutaj, że sobie zrobię przegląd. Kochani, patrzcie się, różnica. Ani pół oblotu. Cisza, spokój. A ja wiecie, przywiozłam ciasto, jakby czasem umierały, choć tutaj mam pracownię, więc tutaj bym mogła sobie, kochani, rameczki z pokarmem dołożyć. Problem jest taki, że on jest lodowaty. Ja nie mogę sobie w środek gniazda dołożyć lodowatej ramki z pokarmem, ale dzisiaj dopiero dojechałam tu do rodziców, bo było strasznie zasypano ostatnio, ślisko, zlodowaciały teren. Po prostu dojazd tu był bardzo utrudniony, a jeżeli ja bym miała taki kawał drogi ciągnąć rameczki do góry, to wolałam sobie po prostu na chwilę położyć ciasto. To samo zrobiłam tutaj, jeżeli by mi przyszło ratować jakąś rodzinę z głodu, kochani, no to wzięłam ciasto, bo mam zagrzane z domu, cieplutkie, mięciutkie, żeby cokolwiek zrobić. A tu, kochani, nic nie zrobię. Patrzcie się, jak ważne jest wykorzystanie okienka pogodowego. Pomimo, że tam mam ciepło, to nie znaczy, że tu mam ciepło. Zobaczcie, jak nieraz pytacie o to, kiedy dawać nadstawkę, kiedy poszerzać gniazdo, kiedy coś zrobić. Kochani, nie da się tego Wam powiedzieć yy, tak odnośnie dziś o dwunastej idź włóż ramkę, albo jutro, albo za tydzień. Yy, takich rzeczy to jest nierealne, ze względu właśnie na te różnice temperatur, różnice w rozwoju rodzin. Nie wszystkie rodziny da się od razu tak samo traktować. Każdy musi indywidualnie podejść do swoich warunków. Tutaj, kochani, nie mogę sobie pozwolić na rozkopanie tak gniazd jak tam na dole, bo tam naprawdę było bardzo ciepło do słońca. No, prawie trzydzieści stopni było w słońcu, więc w cieniu, wiecie, no od cienia może i ciągło, ale ja tam wszystko miałam w, w, w słońcu, zacisznie, tam mi w ogóle nie wiało. Tutaj już czuję też od potoku, że mi zaciąga lodowatym powietrzem, ale tutaj wystarczyło, że są krzaki. Słońce już się tak nie przebija, nie ma się o co oprzeć. Zobaczcie, jak ważne jest ułożenie lokalizacji pasieki, żebyście obserwowali, czy wasze rodziny się na pewno dobrze rozwijają w miejscu, w którym jesteście. Bo kochani, ja tu mam południowe na, na ułożenie wlotków. Mówi się południowy wschód, południowy.
Że jest bardzo poprawnie. Ale zobaczcie, jeżeli ja bym sobie, kochani, na tamtym stoczu ustawiła ule i wlotki byłyby w północną stronę, bo tylko tak bym mogła, no to, kochani, ja tego rozwoju pszczół bym nie miała. One by miały nie dość, że wilgotno, narażałoby ich to na rozwijanie się różnych chorób, łącznie z grzybicą, to jeszcze słoneczko, które opierało się o wlotki od samego rana, kiedy już pozwala tam nagrzewać się w środku, do mnie by tak naprawdę przychodziło dopiero po południu. Te pierwsze obloty wiosenne bardzo by się wydłużały. O ile w lecie, kochani, kiedy jest słońce, kiedy mamy długi dzień, to inaczej wygląda. O ile wiosna, bardzo ważna jest, aby pszczoły były ustawione wschód, południe, południe, żeby ten wloteczek był w suchym miejscu, kochani, nie w dolinie, tam, gdzie jest wilgoć, tu, gdzie jest sucho, wyżej. Dlaczego? Właśnie chodzi o ten rozwój, kochani. Tutaj najważniejszy jest rozwój pszczół. Jak mają sucho, jak mają dostęp do słońca, to jest dobrze, kochani. Pytacie nieraz, czy w szczerym słońcu, czy pod drzewami. U mnie, kochani, wszystkie pszczoły żyją w szczerym słońcu. Yy, czy wychodzą mi i wylegają przed ule na upałach? Kochani, zdarzyło się, że jakaś taka jedna kępka pszczół y, gdzieś mi wychodziła, ale pamiętajcie, ja się bawię wentylacjami. Ustawiam, zamykam, otwieram, mniej więcej wiem, jak działają wentylacje, kiedy otworzyć, kiedy zamknąć, y, a kiedy dać, jeżeli są upały, na przykład jeszcze dodatkowe ocieplenie. Bo to, kochani, ma znaczenie. Tutaj wolę mieć w suchym, w słońcu miejscu pszczoły ze względu na to, że ograniczam sobie rozwój chociażby grzybicy. Innych chorób nie, ale grzybica ma bardzo duże znaczenie, jeżeli właśnie chodzi o teren wilgotny. Więc do tej pory nie miałam. Czy będę kiedyś miała grzybicę? Pewnie mnie to nie ominie, bo każdego z Was takie rzeczy spotkają. Ale ułożenie uli, pamiętajcie, to są dzieci słońca. To są cudowne owady dzieci słońca. Pszczoły kochają słońce. Będą żyły w lesie, jak najbardziej, bo przecież są w dziuplach czy w barciach w lesie. Będą, kochani, żyły gdzieś w jakichś dziwnych rzeczach. Ale my nie mamy dzikich pszczół. My nie mamy na spadzi, kochani, bo nawet jak spadziowcy są, to też zauważcie, że stawiają w takich miejscach, nie w dolinie gdzieś w wilgoci, tylko doskonale wiedzą, gdzie postawić te pszczoły na spadzi. Tam, gdzie jest sucho, tam, gdzie mają możliwość spożytkowania tego pokarmu, tam nieraz, żeby jeszcze miały dostęp do pyłku, bo to nie sztuka postawić na spadzi, sztuka, kochani, żeby jeszcze miały białko w ulu. Inaczej, kochani, są choroby. Bez, bez białka nie macie pszczół, nie rozwijają się, więc musicie nauczyć się obserwować przyrodę, kochani, i do tego Was zachęcam. Nie bójcie się postawić pszczół w słońcu, tylko, kochani, nauczcie się manewrować wentylacją, obserwacją pszczół. Nie bójcie się ustawić pszczół w cieniu pod drzewem, ale obserwujcie, czy to drzewo nie jest kruche, łamliwe, stare, czy nie będzie uderzać u ule, czy nie będą spadać jabłka w, na jesieni. To ma znaczenie, kochani, bo to Wam wszystko będzie później generować stres u pszczół. Wszystko, cokolwiek robicie, robicie tak, żeby jak najmniej zakłócić pszczołom spokój. Kiedy trzeba zaglądać do ula, zaglądamy, nieważne czy to jest styczeń, czy grudzień, czy lipiec. Kiedy nie trzeba, kochani, dajemy im spokój. I to jest najważniejsze, żeby umieć stać koło ula, słuchać, czy nas potrzebują. I tego się nauczcie. Miłego. Kiciuś, no chyba zwariowałaś. Psik.